Dzień dobry Państwu, witam się z Wami. Ostatni dzień miesiąca lutego, więc zdaje się, że mamy 28, zgadza się? Wyjeżdżam z parkingu, tak, 28 lutego 2025. Słuchajcie, dzisiaj mamy piątek, na szczęście już, bo już wystarczy tego tygodnia, się zatrzymam jeszcze na moment. Wyjeżdżam spod szkoły, dzieci przywiozłam troszkę wcześniej, już jest 15 po 8, ale musiałam jeszcze zajechać w jedno miejsce, odebrać ciastka na... No dzisiaj w ogóle ostatki w szkołach, zresztą w ogóle w całym tygodniu. No takie ostatki, że są bale, dyskoteki i tak dalej. No i w związku z tym, że u Władka też jest dzisiaj bal i u Klary zresztą też, to tutaj do Władka musiałam dowieźć jeszcze jakieś ciastka. Na poczęstunek ciasta w sumie. No więc rano musiałam to szybko przewieźć, zorganizować. No ale to nic. Jadę teraz, słuchajcie, do sklepu jeszcze, bo w ten weekend, być może niektórzy z Was wiedzą, planujemy taki rodzinny obiad z okazji moich urodzin nadchodzących w najbliższym tygodniu. No i właśnie dzisiaj jest piątek, więc dzisiaj jadę jeszcze do tutaj sklepu jednego dokupić parę rzeczy. No i jutro sobie będziemy coś tam pichcić, gotować. Chociaż no obiad to wiecie, w większości się zrobi w niedzielę, po prostu rano. Póki co, no dobra, właśnie, jadę, załatwię to i wracam do Pawła do domu. Napić się drugiej kawy. No i dzisiaj też w planie mam jakieś sprzątanie, bo przydałoby się trochę odknurzyć ten dom. No, to działam. Do usłyszenia za chwilę. No, jesteśmy w domu, moi mili. Właściwie to ja nie wiem, gdzie ja ten film zaczęłam, skończyłam. Czy to jest nowy film? <laughs> Nie wiem, pogubiłam się. W każdym razie wróciłyśmy z dziewczynami ze sklepu.
Pokaż, co kupiłyśmy.
Rozpakujemy sobie wszystko. Tutaj nam się podgrzewa makaron z wczoraj. Kupiłam golonkę, więc i piwo do golonki jest potrzebne. Będziemy robić jutro. Kaczkę też będziemy robić. Ktoś tam pisał o tej kaczce. Chciałam tylko powiedzieć, że jeżeli już robię mięso z kaczki, to no mamy akurat często ostatnio. W większości te części kaczki to idą na rosół, ale to co się jak dla mnie nadaje do zjedzenia i smakuje dobrze, nie jak wiór, to są piersi z kaczki. I tutaj ja nie miałam z tym problemu, żeby zrobić je tak, żeby były soczyste i nie suche, tak jak chyba pani Sabina pisała. Nie wiem, jak tam wyjdzie tym razem, ale do tej pory no nie było z tym problemu. Ale oczywiście jeśli chodzi o całą kaczkę, to też bym się nie podejmowała pieczenia takiej swojskiej kaczki w ten sposób. W ogóle dzisiaj kupiłam coś, co Pawłowi bardzo będzie odpowiadało. Na jutro, na śniadanie na przykład. Bo on często mówi o tym, no nie ruszaj się tak, bo zaraz będzie majtał się obraz. Paweł często mówi o... Matylda, proszę cię.
O tym, że smakują mu brytyjskie śniadania, więc kupiłam dzisiaj fasolkę w sosie pomidorowym. Możemy zrobić na śniadanie. Też będziecie jeść?
Nie.
Niekoniecznie. Mamy też papryczkę. Nie wiem, czy to jest jeszcze jedna.
Mama, powieśmy to na tarasie.
Nie.
Nam wampiry nie przylatywały do domu.
Dzisiaj będziemy z tatą jedli pewnie aglio olio, ale to później.
Chyba chcę, żeby było bezpiecznie w domu.
Ale jolio?
Tak. Pewnie i Władek się podłączy, bo lubi.
Ja też chcę.
Point, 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 point. Happy, happy, everywhere.
No i tak, zaraz to pochowamy, umyjemy. Co się da. I zjecie obiad. Chłopaki pojechali już do fryzjera.
Mamo, zobacz.
Władysław już dobrze wygląda. No. Pojechali teraz chyba po brykiet. Mogę cię prosić, żebyś położyła te podkurki? Dobra, robimy cięcie. <clears throat> No ten film to taki zlepek. Właściwie z całego dnia będzie.
Zlepek.
Zlepek. Mamy chwilę. Usiedliśmy.
No.
Teraz czekamy, aż Matylda skończy basen. Tak?
I dopiero o 19 będziemy wolni.
Tak.
<clears throat>
Ja już zrobiłam.
Co zrobiłaś?
Ogarnęłam się trochę teraz. Licząc na to, że ty z Matyldą <laughs> zrobisz powrót.
Mhm. No zrobię. Czemu mam nie zrobić?
Ja się zaraz wysuszę. No i co? Później przyjdzie czas na jakąś kolację, chociaż ja na razie to jeszcze nie myślę o tym, a ty już byś zjadł?
O kolacji?
No.
No trochę się głodny robię, ale to nie jest problem.
No to dobra, to zaraz się możemy tym zająć.
Ale to ma być kolacja taka, o jakiej gadaliśmy?
No makaron, tak?
Petarda.
No.
To ja już jestem zachwycony.
No to zaraz się zrobi.
Aglio olio.
Tak. <clears throat>
Grubo, grubo.
To tak.
No. To tak.
No.
Teraz poczekaj, bo mi się, nie wiem, czy ja już się chyba gubię w tych filmach znowu. A no, mogę się gubić.
To ja nie wiem. A gdzie jest kot?
Kot? Nie wiem. Już był w tych pudełkach od pani Grażyny. Ale to było na zewnątrz. Nie wpuszczałem go do domu chyba.
W pudełkach, bo mówisz? Nie wiem.
No.
To ja nie widziałam kota teraz. <clears throat> Coś tam u góry się praniem zajęłam. Składaniem czegoś.
Dobrze.
Nie wiem, co się z tym kotem działo. Szybko. A, nie byłeś, byłeś tylko z Matyldą, czy byłeś jeszcze coś?
Ja byłem tylko z Matyldą. Nie, miałem gdzieś jechać, ale no nie mam na razie jak. <clears throat> Nie ma po co.
No dobrze. No to kończymy chyba.
Dobrze, czekaj, to co? To ja mam czekać na kolację? Tak.
Poczekaj chwilę na kolację, ja idę sobie uczesać włosy
Taki jestem pełny też. Ale mam ochotę na to aliolio.
i wtedy się zrobię, wezmę za kolację.
Bardzo dobrze, proszę Państwa. Bardzo dobrze.
I jeszcze ulepię jedną partię bezów, <laughs> żeby się suszyły.
Aha.
I będą już z głowy.
No. <clears throat>
<clears throat> Na jutro sobie tu posprzątam i zrobię te desery.
Okay.
No.
Brzmi super. Angielskie śniadanie jutro też.
Myślałam. I angielskie śniadanie.
Jajka z Jankowa.
Paweł będzie teraz myślał o tym śniadaniu.
A jest bacon?
O właśnie, no nie ma. Resztka taka do jajecznicy tylko.
A, taki wiesz.
Wiem.
Plastry by się przydało jeszcze.
No to nie ma, bardzo mi przykro.
A gdzie można takie kupić?
W sklepie.
Ale są takie?
<laughs>
Czy to trzeba pociąć?
Trzeba poprosić, żeby cienko pokroili, no nie? <clears throat>
No taki byłby najlepszy do tego. Dobra, to ja pojadę po taki bekon jutro.
To lepiej ja pojadę.
Czemu?
Bo wiem gdzie.
Aha, no tak, co ja mogę wiedzieć, no, o bekonie.
<laughs> Jak ty zobaczysz tę kolejkę rano w sklepie, to się przeżegnasz.
W sobotę?
Dobra, ja się tym zajmę.
Dobrze.
Coś jeszcze tam ma być, oprócz tego baconu?
Oprócz Kevinu baconu nie wiem, no. Nie, nie, poczekaj, jest fasolka, pieczarki, no może być kiełbaska, tak.
No. No.
Tam był jeszcze tościk, wiadomo. No i bekon. Co?
<laughs> Jakie życzenie. No nic.
No co, no tak, tak jest. No.
Dobrze, dobrze.
Słuchaj, no co ja poradzę, no.
Zrobi się. No dobrze, jak już miało być angielskie, to nie będzie od początku do końca.
No.
Niech ci będzie, no.
Także tak.
Dobra, <clears throat> to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. <laughs> I tyle. No.
I tego.
Narka.
Nara.